Proszę bardzo. Do przyrzeczenia. My przedszkolaki uroczyście przyrzekamy, że będziemy książki kochać. Przyrzydwy zrobić im nie damy. I kaszubski i rad książek. I kaszubski i rad książek. Będziemy słuchać z uwagą. Będziemy słuchać z uwagą. Od obowiązki czytelnika. Obowiązki czytelnika. Krakować. Krakować z wielką powagą. Z wielką powagą. Przyszekanym. Przyszekanym. Dziękuję. woo <laughs>